Witamy Państwa! Już za moment na Estadio Ramon Sanchez Pizjuan rozpocznie się spotkanie, które komentować będą Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. King. Ładnie pomyślane. Zobaczmy, co zrobi. Jest dobrze ustawiony. Co zrobi? Powstrzymali rywali, znowu przejęli piłkę. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Kiepskie podanie, zupełnie bez pomysłu, strata piłki. Salah. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Długi wrzut z autu, taki na walkę. Tomas! Pewna interwencja bramkarza, nie dał się zaskoczyć przeciwnikowi.
Rywale najwyraźniej liczyli na jego dekoncentrację. Cóż, nie tym razem.
Dośrodkowanie z narożnika boiska. Wznowienie gry z rzutu rożnego jednak nie wyszło. Podanie niecelne, w efekcie piłka poza boiskiem i rywale wznowią wrzutem z autu. A teraz Adu. Salah. No, bardzo ładnie przeciął to podanie.
Nie podoba się to kibicom, ale czasami nie ma innego wyjścia. To jest interwencja z faulem. Może poskutkować żółtą kartką. Tak, faul był ewidentny i żółta kartka.
Zawodnik nawet nie protestuje. Całkiem spora odległość od bramki, raczej nie będzie próbował strzelać bezpośrednio, choć kto wie.
Zagrywa krótko do kolegi. Będzie chyba podawał. No i powstrzymał akcję. Krótko rozegrali rzut rożny. Ależ przechwyt, pięknie. Tracą piłkę po tym podaniu. Dobrze teraz odczytał intencję, przejął piłkę. Ależ on panuje nad piłką. No, gdyby sekundę później ruszył do tej piłki, atak spalony. Messi ma sporo możliwości. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Nieudana ta interwencja obrony, zagrożenie wciąż nie minęło. To może im dać prowadzenie. Dobra decyzja arbitra. Drużyna będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. Co teraz wymyśli? Dobre zagranie górą, będzie niebezpiecznie. Ale dał teraz popis talentu bramkarskiego. Krótkie rozegranie. No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Messi ma dobrą okazję do strzału.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę. Dobrze przesuwa się z piłką. Messi. Dobrze teraz obrońcy powstrzymali. Dobrze, w tempo, będzie szansa. No, wychodził tam sam na sam, podniesiona chorągiewka, no i mamy spalonego. King. Co teraz zrobi? Zostawił za sobą trochę boiska. Dobra interwencja bramkarza. To był mocny, trudny strzał i gdyby to wpuścił, nikt nie miałby do niego pretensji.
Tak, pokazał, że partnerzy z zespołu mogą na niego liczyć.
Dośrodkowanie z rogu w pole karne. Złe dośrodkowanie z rzutu rożnego i będzie out. Piłka po raz kolejny opuściła boisko. Będziemy mieli wrzut z autu. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Gol! Jest jeden do zera! Dobrze się stało! Zasłużone prowadzenie!
Przez większość czasu dominowali, prowadzili swoją grę. Bramka była kwestią czasu.
Jest jeden do zera, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Czy dojdzie do tego prostopadłego podania? No, nieudane dośrodkowanie z rzutu rożnego. Udany wślizg, ale będziemy mieli wrzut z autu. Thomas. King. Jaka jest decyzja sędziego? Gra wznowiona, krótko, po ziemi. Coś może się z tego rozwinąć. Zobaczmy, co zrobi. Po dośrodkowaniu piłka zostaje wybita. Obrońca wyjaśnia sytuację. Chwila oddechu. Ma piłkę, co teraz zrobi? Takim strzałem raczej go nie zaskoczy. jeden do zera, koniec pierwszej części spotkania. No, to było zaskoczenie. Ten gol gości do szatni całkowicie uciszył kibiców gospodarzy.
Rozpoczynamy drugą połowę na Estadio Ramon Sanchez Pizjuán. King. Nieprzemyślane to podanie prosto do rywala, piłka oddana za bezcen.
Teraz Adu.
I tak oto tracą piłkę.
Jeśli był spalony, którego odgwizdał sędzia, to minimalny.
Podanie w szesnastkę w stronę kolegów.
Skuteczna interwencja, ale grają dalej. Piłka wychodzi na aut. Mogą stąd stworzyć zagrożenie.
Skuteczna interwencja w obronie, po której jednak będziemy jeszcze mieli rzut rożny. Dośrodkowanie z rożnego.
King. Blisko pole karne, może strzelać.
Tracą piłkę po tym podaniu.
Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. No nie, takich zagrań nie akceptują kibice. Teraz Adu.
Utrzymują się długo przy piłce na własnej połowie, nie dopuszczając do niebezpiecznej kontry. Niestety strata piłki. Świetnie teraz dostrzegł partnera.
No, wychodził tam sam na sam, podniesiona chorągiewka, no i mamy spalonego.
Dobrze to odczytał, w porę zareagował i mają piłkę.
Dobre zagranie, ponownie celne podanie.
No, ładnie teraz odczytał zamiary przeciwnika. Mierzona piłka wprost za plecy obrońców. Ależ zaprzepaścił tę sytuację. Miał przed sobą już tylko bramkarza.
Mało brakowało, ale powinien lepiej uderzyć, zamiast po prostu iść na siłę.
Messi. Thomas. Dobrze zagrał.
Piłka poza boiskiem. Będziemy mieli aut bramkowy. No i strata piłki.
Podanie na skrzydło. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał.
Odzyskanie piłki po tym zagraniu. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Co teraz wymyśli?
Udana interwencja bramkarza, piłka w jego rękach. Rozciągnięcie gry, atak skrzydłem. Sala.
Ale źle to rozegrali, a tak ładnie się zapowiadało. I piłkę przejmują rywale. Utrzymuje się przy piłce. I tak oto tracą piłkę. Ciekawe, jak to rozwiąże. To zagranie dobrze ro...
Jak wykorzystają z takiego miejsca, padają bramki.
Rzuty wolne z takiej odległości zawsze są niezwykle groźne. Bramkarz musi zachować koncentrację.
Uwaga, strzał!
Świetnie się spisał, bramkarz mu dziękuję.
Nie trafił z tym ślizgiem, chyba będzie kartka.
Stały fragment z boku boiska, więc najprawdopodobniej za chwilę zobaczymy centrę w pole karne.
Dośrodkowanie na środek pola karnego. Obrońca wybija piłkę po tej centrze.
Ależ przeczytał to jak profesor. Tracą piłkę po tym podaniu. Ostatnie minuty mogą być rozstrzygające. Ciekawe dla kogo. Piłka wybita z pola karnego. Messi. No i to dośrodkowanie blokuje obrońca. Jeśli wykorzystają ten rzut rożny, mogą zremisować. Dośrodkowanie z narożnika boiska. Mogło być bardzo groźnie, ale obrońca w porę interweniował. Faul, nie ma dwóch zdań, no ale on już ma żółtą kartkę. I pozostaje osiem minut do końcowego gwizdka sędziego. Ależ pechowe podanie i strata. Próba przelobowania obrońców udana, bardzo dobrze pomyślane. Będzie bramka! Strzał głową obroniony bez większych problemów.
To nie był strzał, jakim można pokonać tego bramkarza. Mógł go najwyżej rozbawić.
Jest szansa na dogranie. Bez konsekwencji, świetne piąstkowanie. Messi.
Minuty mijają, zespół gospodarzy gorszy o bramkę. Doping kibiców zagrzewa do zmiany tego stanu rzeczy.
Zobaczymy, co teraz zrobi. Źle to zrobił obrońca, powinien był lepiej ją... Bramka! Dość niespodziewana, patrząc na przebieg gry.
Szło im jak po grudzie, ale jednak udało się wbić wyrównującego gola. Gramy dalej. Jeśli wykorzystają ten rozpęd, to kto wie, choć czasu akurat mają bardzo mało.
No i wracamy właściwie do początku. Jeden do jednego. Kiepskie to podanie, tracą piłkę. Już tylko sześćdziesiąt sekund dzieli nas od końca regulaminowego czasu gry. Dobrze przesuwa się z piłką. Ciekawe, jak to rozwiąże. To musi być bramka! I proszę, zadali kolejny cios. I to tak szybko po poprzednim. Niesamowita skuteczność. No, myślę, że to może być decydująca bramka.
Trafić w takim momencie, co za dramaturgia. Teraz ciężko im będzie odrobić straty.
Co teraz zrobi? Nie ma gola, piłka trafia w słupek i wraca na boisko. To może być wyrównanie? Ale jest wściekły na spalonym, podniesiona chorągiewka, szkoda. Mieli szansę na rozstrzygnięcie tego meczu.
Ten gwizdek oznacza koniec meczu.
No niestety, dzisiaj ulegli przeciwnikowi, ale to się zdarza. Muszą